A więc łowimy, ja miałem już dwa brania. Raz mi bata wciągnęła całkowicie prawie do wody. Musiałem się nachylać na tamtych liliach. Leżał. Drugi raz miałem branie na federze. Feder do ziemi się giął aż. Ale co poradzić, przypon 0,16 do 2 kg wytrzymałości. I puściło. Brań na bacie miałem na ostrą kiełbaskę. 0,8 mm na federze miałem branie na kukurydzy. Tak, ziarnie kukurydzy. No, do zanęty. Oczywiście samoróbka próbuję choć teraz robić samoróbki, zanęty. Do zanęty dodałem aromat, nie aromat, tylko atraktor. Jeden do... Chyba każdy łowi na trzy wędki. O, Grzesiu tam podobno chyba jedno branie miał. Z tego co wcześniej też słyszałem. No każdy łowi też na trzy wędki.
Polecam takie te, bo się je przykręca, takie dzwonki i są lepsze.
Pokaż.
Bo nie spadają nawet podczas holu.
O no.
Są lepsze.
No widzicie.
Tak.
Przy zarzucie nie spadną.
No, ani przy niczym. Patrz, jak tam lilie się buszują, weź zrób zooma. Tam Filip gdzieś niedaleko metodę ma chyba nawet.
No. Tam od niej.
Widzimy, ryby się płoszą cały czas. No. I łowimy. Adam na metodę. No blisko pod tam, gdzie ja ostatnio rzucałem.
I tam miałem branie, czaj?
No.
Patrz, on na tych dwóch podpórkach sobie stała o taka wędka. Przychodzę od Kuby ze stanowiska, a wędka sobie leży na trawie obok podpórek.
A więc dopiero wyciągnąłem karpia. Wagę przez przypadek ustawiliśmy w LB.
A nie w kilogramach.
A nie w kilogramach właśnie. Dopiero teraz doszliśmy, że w LB było. I jeśli ktoś wie, jak się liczy LB, przelicza się znaczy z kilogramów na LB, to piszcie w komentarzach, ile karp miał w takim razie, bo karp miał w LB 400.
Przeliczę się.
A te koto nie zdążyliśmy zważyć na kilogramy, bo to dopiero teraz rozszyfrował Adam, że w LB ważyliśmy.
No bo dopiero potem rozszyfrowałem wagę. No.
No i tyle. No, uratowało mnie teraz odkręcenie hamulca, bo tak to już wędka by pływała znowu w wodzie. Kolejna wędka w wodzie by pływała. Hol był nawet, jak na taką rybkę. Dobra, widzimy się przy rybie. Tak wygląda mój zestaw. Tak zestaw wygląda. Haczyk z gumeczką i na nim pelet umocowany. Do tego ziarnko kukurydzy na haku. I zarzucamy na bata. Ale co wam powiem, to wam powiem. Grzesiu tutaj nastawia się na życiówkę dzisiejszej nocy. Chce pobić 2 kilo życiówki. I powodzenia mu życzę, żeby to zrobił. Dobra, cześć. Do zobaczenia przy rybie. Adam ciągnący rybę. Karpik Adama.
Mój. Dobra. Karpik.
Adama.
Ty go prezentujesz mojego karpia, tak? Tak, mój karpik.
Poświeć.
Zaraz się spalę od tyłu. Dobra, wypuszczam go.
I wypuszczamy. Poczekaj.
Jakieś pół kilograma ma.
<laughs> My chyba nie. Weź tu, o tu świeć.
Obniżył się ciut chyba poziom wody. No i jesteśmy. Ja z rybą, Adam z rybą jest też. Jeszcze Grzesiek bez ryby na razie. Ale pewne, że on też wyciągnie, znaczy tak myślę, że pewne, że on też wyciągnie rybę. No i on, Adam nie dużego karpia, takiego coś koło pół kilo. Ja
Karp,
Prawdopodobnie
No masz czepię.
piątka pewnie.
coś koło piątki.
Ja też miałem, ale w patyki wszedł i...
No i zerwał się Grzesia karp. A ten Adam usłyszał nagle
A był...
Z daleka.
z daleka od Grześka stanowiska tylko piszczenie sygnalizatora mojego
Od Grześka stanowiska.
Ej, świeć.
i taki karpik wpadł.
Chyba
Taki on największy dzisiejszy, prawdopodobnie
Zapozuj.
Kuba, pozuj.
dzisiaj największy. O, taki karpiszon.
Kuba, dawaj. No, świeć. Gdzie?
Walka była nawet ciężka, bo wpływał w ziele cały czas.
No to co, ważymy.
Ważymy go.
Tylko z podbierakiem.
No tak.
Daj wagę.
Waga jest tam.
Bardzo.
Dobra, na kilogramy.
No i...
Karp ma
Pokaż.
3 600
3625.
3625.
No to mój był chyba większy
Podbierakiem.
Z podbierakiem.
trochę.
Twój był większy, Grzesiu.
No.
A sam podbierak?
A sam podbierak waży ile? 600.
600.
Czyli 3 kilo.
3 kilo.
3 kilowy karp.
Ty, dajemy... Dawajcie go na razie do siatki, to się weźmie...
I taki. Nie mam siatki.
Ale on ma chyba.
A nie mam siatki w domu.
O.
Tak, to by się go wzięło, zdjęcia porobiło.
O. 3-kilowy karp. O.
Uwaga. Słabo widać.
Poczekaj, poświeć.
Aby ryby nie męczyć, ryba wraca do wody, ale położę się specjalnie, żeby...
Wypuszczamy.
Uważajcie na wędkę. No nie położę się, bo bym wpadł do wody.
Poszedł. Kuba, jak?
Dobrze, dobrze jest. A więc... No, dopiero wyciągnąłem karpia 3 kilo. On się... Takie zawody mini sobie zrobiliśmy. Ja, Grzesiu, Adam i brat cioteczny Adama. Na razie jest 3, 1, 0, 0, 0. Ja 3, Adam 1, Grzesiu 0 i ten brat cioteczny Adama też 0 wyciągnął. Ja karpia 3 kilo, 2 kilo i może z kilogram on miał ten niecały. Może pół nawet mógł mieć ten najmniejszy. No, dla Grześka zerwało się życiówka. Życiówka mogła mieć około 5 kilo, nawet i więcej. Tak patrzę teraz na bata. Bo Sławik zdawał mi się, że się sunął. No, co tu jeszcze mówić? Relacje zdajemy co chwila, co rybę. Co ryba będzie relacja. I widzimy się przy rybie. No i jest karp.
Dramat.
Znowu już czwarty mój. Coś koło pół kilograma.
Nie ciesz się tak, bo rano was rozgromię.
No, chciałbyś.
Rano was rozgromię.
Mnie nie.
Czwarty karp.
No świetnie na niego.
No. I karp wraca do wody oczywiście.
Ty nie ważysz?
Nie waży.
Nie, nie ma sensu nawet. No i był czwarty karp. Dopiero też miałem branie, ale spierniczyłem je. No, zaciąłem jedną ręką, nawet nie zdążyłem dobrze zaciąć, już nie było ryby. No, cztery karpie jest 4, 0, 4, 1, 0, 0. Wygrywam no teraz. Adam mówił, że nas rano zmiecie. Zobaczymy, co będzie.
Ostra kiełbasa.
No i jest kolejna ryba.
Blisko?
Tylko słyszymy trzy wędki. Wybaczcie, że nie ma obrazu zbytnio, bo jest ciemno, noc, a to idzie. Nic prawie nie widać.
Ale nie, branie było zajebiste.
No. Takie podwójne pichnięcie i potem odjazd chuj.
Nie wiem, czy coś...
No, prawie wędkę zabrało, widziałeś?
No, dobrze, że ją złapałem.
Już wędkę wyrwał. Taki
Pół kilo.
Jest kolejny karp, poświęćcie.
Nieduży, znowu.
Sam się
Ale widzieliście, jak walczył, jaki odjazd zrobił?
No. Jakie odjazdy robiła to gówno. Takie...
Się fajnie wypierał.
No, Adam, zapozuj. Jest Adam z rybą.
Moje oczy.
Dobra, jak zwykle wypuszczam.
<laughs> Ryba do wody.
Do wody?
O, jak emocje.
Jak na grzybach.
<laughs> Ale wędki mało nic nie wciągnął.
No. Kolejne takie atomowe branie takiego malutkiego karpika.
O.
Dobra, daj latarkę.
Dobra, trzymaj latarkę.
Ej, zgaś. Ładny.
Nieduży.
No to ładny.
O.
I większy niż te...
Łykaj powietrze, łykaj, łykaj, gnoju.
Nie.
Kurweczka. Kurwa, pokrzywa.
Aj. Ale, o kuźwa. O. No, kuźwa, wejdziesz czy nie wejdziesz? Wszedł?
Jest, jest.
Wszedł.
Jest.
Dobra.
Taka rybka.
O, jest kolejna piąta.
Teraz jakiś kilogram.
No, nie.
Pełno łuski? Nie. Kilogram ma.
To.
Fasolki są.
Mamy?
A, no!
O kto? Skąd?
Rafał mówi, że po prostu od kamery są fasolki.
Nie zdążę nawet.
Kuba, no.
O, kolejny piąty karpik już dzisiaj.
Poczekaj. O, taki karp.
Jest godzina pierwsza, coś zaraz będzie niedługo pewnie pierwsza, albo coś po północy dopiero jest. I piąty karp.
Taki fasolek.
Już dzisiaj, teraz na dwa na kukurydzę.
No to zawodu. Jak zawsze wypuszczamy.
Dwa na kukurydzę, dwa na ostrą kiełbaskę. I jeden na czerwonego robaczka wziął też na bata.
Pelet.
No i jest Adam z kolejnym karpiem, trzeci karp jego już.
Tam się świecę.
Albo czwarty.
Trzeci, z tego co oglądałem na filmach.
A mnie oko boli.
No Grzesiu z rybą pierwszą.
Bo mu dałem.
To jest co? Jaź czy kleń?
Jaź.
Z jaziem. No, no ładny jaź.
Uważaj, bo on delikatny jest. Dobra, zapozuj.
Pokaż. Zapozuj.
Ja takiego na spinning gdzieś złapałem. Ładny.
No piękny jaź. Grzesiu, gratki.
Ty zrobisz zdjęcie?
Dobra, wypuszczanie jazia. Tak jaź? Czy to...
Jaź.
No jaź.
Poszedł.
Jaź. Poszedł.
Piękny jaź.
O.
Taki oto karp.
Przeszedłby się ktoś w powagę?
2600.
2 kilo waży.
No.
Jestem ja z kolejną rybą, oto sum.
A to na ostrą kiełbaskę?
Na ostrą kiełbaskę wziął 12 mm pelet. Nie spodziewałem, ja mam szczęście do tych sumów ostatnio u Adama. Sum albino, sum europejski teraz.
Kolejny sum europejski.
I kolejny jeszcze raz sum europejski.
Trzeci sum jego u mnie.
No trzeci sum, już dobrze mówisz, trzeci. Weź tam oczy. Fajny sumik.
No fajny. Nieduży, ale fajny.
O. O.
Dobra, przypozuj, to my ci foty porobimy.
Akio.
Na razie
Weź.
na fejsie ci wyślę, dobra?
Dobra.
Latarkę. Może tak coś będzie widać.
Wracę do wody.
Ale chlub zrobił. W stronę brzegu popłynął.
W stronę brzegu.
No i tam wzdłuż taką.
I Grzesiek ze swoim połowem nowym.
Z węgorzem.
Kurwa.
Węgorz.
Zamiast. Chcę łowić karpie.
Ile masz węgorzy w stawie?
10. Nie, 5, sorry, 5.
O.
Jeden z piątki, ale malutki. W porównaniu do ostatniego, co wyciągnąłeś u nas, 60 cm.
Bo to tegoroczne. To połowa.
<laughs> Oj, nawet ciut mniej. Ale fajna, fajna.
Kurna, patrzcie.
Ja dopiero suma z tego, suma europejskiego, Grzesiek węgorza. Teraz Adam, jeszcze coś złowić chcesz?
Coś dziwnego.
Co?
Typu czegoś, co jest mało w stawie.
Sandacza.
Sandacz jest tylko jeden chyba, jak na razie.
No.
Na jesień będą wpuszczane.
O. No właśnie. I teraz szybka sesja zdjęciowa.
I do wody.
I do wody leci.
A węgorzowi i tak się nic nie stanie, bo jest bardzo wytrzymały.
No właśnie, węgorz może przejść nawet 3 km bez wody.
Tak. No.
Tylko po mokrej trawie najlepiej.
No właśnie.
Bo po piachu tak nie bardzo.
No i wypuszczamy węgorza.
Wypuszczam. No wypuszczę go.
Znaczy,
Czekaj, już ci przyspieszam.
Wypuszczamy.
ten, chodź tutaj.
Nie ma tutaj jakby jakoś zejść dobrze. Dlatego będzie trzeba go troszeczkę zrzucić.
No, zrzucę go.
Ale fajny.
Rzuć. No i węgorz popłynął.
Poszedł. Poszedł.
No.
Chcę łowić karpie, łowię okonie, węgorze, ale nie karpie, no.
No i mam kolejną rybę, siódma już chyba moja. No do wody od razu dawaj ją, nawet nie chce mi się jej ważyć i nic. Od razu do wody idzie. O, tylko do wody poszła.
Kuba holuje rybę.
Ale jeszcze nie wiadomo co, amur czy ten.
A,
I to bardziej na mura wygląda.
Kurna. I...
Karp.
No.
Ojej. Spuścił się. Poszedł. Przypon czy co? Nie. Jest to jeszcze pelet.
Szczepił się. No to ci gra.
No i nocka minęła. Rezultat to jest moje łącznie. Do tej pory 7 karpi, Adama 5, Grzesia 1 węgorz i... Co to było? Co to Grzesiek wyciągnął? Węgorza czy co jeszcze? I co jeszcze? O konia, ale wcześniej to powyżej kilograma.
Co powyżej kilograma?
No, nie wzdręgę, tylko jazia powyżej kilograma.
A, Jazia. Ja biegnę dla Grześka pomóc, bo tu się upoluje.
No, zaraz zobaczymy, co on tam ma. A więc tak wygląda moje stanowisko po nocy. Gdzie tu jest nieporządek mały. Trzy wędki teraz zarzucone, jedną zdjąłem na noc. O, Grześka sygnalizator piszczy. Tutaj mieliśmy namiot, w którym nawet nie było okazji się przespać, bo nikt nie spał w nocy. No, dzisiaj większość to metody gruntowe były, tak jak zazwyczaj. Tutaj. Tak o. Oto nasze stanowisko jest.
I cześć, Grzesiu wyłowił metodę. To jest moja metoda z jesieni tamtego roku.
O, widzimy metodę Adama z tamtego roku. 20 gram.
Poznaję po kolorach żyłki.
O, widzisz. O, widzimy.
Jeszcze parę koszyków w tym stawie siedzi.
Jest godzina. Która?
Branie?
Branie mamy. W końcu mogę nagrać branie. Już widzimy Adam z kolejną rybą. Prawdopodobnie karpik mały. Albo na...
Mniejszy od twojego.
No dobra. Ten kolejny karp na mojego fidera Kuba wyciągnął.
O, no jest moje.
Ale ja złapałem, jak się wyhaczył.
Dobra, <laughs> no. Dobra, ryba wraca od razu do wody też. No, ósma ryba. No. Adam wyciągnął takiego karpia, coś koło 2 kilo, wypuszczamy od razu, bo musi być podbierak do drugiego karpia.
Też mojego.
Też Adama.
To karaś chyba.
O, jeszcze się... Nie chcę odczepić.
Weź go, nie targaj tak, weź go jakoś wyjmij, obkręć podbierak i go odczep. Nie. Teraz taki karpik też od razu do wody.
Ej, zatrzymaj.
I kolejny karp. Już nam się połomotało w głowach, nie wiemy po ile karpi kto wyciągnął.
Na pewno ponad 10. Może 11, 12, nawet nie wiem.
No. No każdy z nas już dyszkę zaliczył dzisiaj. We dwóch zaliczyli.
My we dwóch.
Znaczy my we dwóch właśnie.
Chłopaki nie. Oj, nie bądź taki wkurzony.
Ale nie, Grzesiu ma tego, węgorza
Grzesiu ma węgorza, okonia.
i jazia.
No i ja się
Karpiem na wędce Adama.
Moim. Specjalnie mu oddałem wyholować.
No bo smutno Grzesiowi się zrobiło.
A teraz takie zadowolenie na twarzy.
No właśnie, <laughs> Grzesiu. Wypuszczaj, Grzesiu. O, karp wędruje do wody.
Grzesiu ze swoim pierwszym karpiem na własną wędkę. Nawet sam sobie podebrał.
Wow.
Udało mu się w końcu. Adam, co powiesz? Jak to skomentujesz?
Jestem bardzo zaskoczonym. Na pewno to zmieniło bieg historii świata i Polski.
O, święte słowa.
O, to będzie dobry haczyk. Dobry haczyk na karpia.
No! Nagrywam. Poczekaj. Rozmazany, chodź tutaj.